Cześć! Dzisiaj opowiem dwa zdarzenia z rzutu granatem. Może tak pokrótce, jak to wyglądało. Rzucaliśmy granatem zaczepnym, nieobronnym, zaczepnym. Żołnierz zrzucał z okopu. Przy żołnierzu był dowódca, który wydawał rozkazy. Za ich plecami był mur wysokości około metr osiemdziesiąt, może około dwóch metrów. W pierwszej kolejności szło się po granat. Samą tą spłonkę, żeby wkręcić do granata, dostawało się przy dowódcy i dopiero przy nim, jak wydawał rozkazy, rzucało się z okopu do celu. Zdarzenie, które wam teraz opowiem, powiedział nam dowódca, bo ja tego nie widziałem, ale ćwiczenia zostały przerwane. Trafił się jakiś żołnierz, zestresowany, zdenerwowany. Oczywiście wziął ten granat, odebrał, dostał tą zawleczkę, no i padają rozkazy. No i kazał mu ten oficer wkręcić tą zawleczkę, no i wykonać rzut, padł rozkaz. Ten żołnierz zestresowany machnął to ręką, ten granat poleciał nad głowę i wpadł z powrotem do okopu. Widząc to, dowódca chwycił go za mundur, rzucił za ten mur i sam na niego się położył. Granat oczywiście rozerwał się w okopie yy, i gdyby żołnierz rzucał sam, prawdopodobnie by sam się wysadził. A, a że był dowódca, także wszystkiego dopilnował i właściwie uratował życie sobie i jemu. I drugie zdarzenie, jakie wydarzyło się na y, innej kompanii z mojego rocznika. Y, przy rzucie granatem żołnierzem był jakiś oficer, a dowódca obserwował to, obserwował to za drzewa, gdzie stało jedno drzewo i za tym drzewem stał, się chował i obserwował. I słuchajcie, tak jakoś niefortunnie się zdarzyło, że wystawało mu kawałek nogi, łydki za tego drzewa i po rozerwaniu się granatu dostał odłamkami po, po nodze, po łydce. Wyszedł kulejąc. Oczywiście zaraz przyjechał ambulans wojskowy, karetka, zabrali go do wojskowego szpitala i tak skończyły się ćwiczenia z rzutu granatem.
Powiem wam tylko tyle, że dostać odłamkami yy, z granata, tego zaczepnego, to jest, słuchajcie, tragedia, bo same odłamki to są jak żyletki, dosłownie, i takie z poszarpanymi końcami, także jak to wejdzie w ciało, yy, chcąc to wyciągnąć, trzeba wszystko po prostu rwać i ranić, ranić yy, ponownie yy, ciało. No, takie to były dwa zdarzenia z rzutu granatem. Yy, ogólnie yy, rzucaliśmy dwa razy, mi udało się rzucić raz. Za drugim razem ćwiczenia zostały przerwane. Dziękuję, że oglądaliście. Trzymajcie się. Cześć!